Widzisz teraz człowieka, który leży wśród przedmiotów, które opowiadają o jego zawodowym życiu. Nazywam się Maciej Uchmański i w wieku czterdziestu pięciu lat postanowiłem podzielić się z wami moim doświadczeniem w branży radiowej, telewizyjnej i filmowej. Tak się zastanawiam, od czego zacząć. Wypadałoby od samego początku, ale to by było banalne, więc yy, może tak. Jeszcze przed maturą dążyłem do tego, żeby pracować w radiu. To było moje marzenie. Gdy moi koledzy nagrywali na magnetofonie kasety z piosenkami z listy przebojów programu trzeciego, to ja miałem pudełko z taśmami, na których rejestrowałem wejścia antenowe prezenterów, tak zwane wejścia D J-skie. Ktoś by powiedział wariactwo, no ale w tej wariac-, w tej wariacji była metoda. Nie było jeszcze wtedy R M F-u, Zetki, Meloradia, Eski, Radia Pogoda. Na pewno była Trójka, na pewno było Radio Gdańsk. To pamiętam. W moim dziecięcym i nastoletnim życiu towarzyszyła mi muzyka i właściwie muzyka towarzyszyła mi odkąd pamiętam. Uczęszczałem do klasy fortepianu i gitary. Słuch absolutny. Jeśli coś takiego jest, no to mogłem to wówczas mieć. Czy ten słuch pozostał do dziś? Nie wiem. Trzeba by pewnie sprawdzić może. Gdzieś w Kajetanach u profesora Skarszyńskiego. Kto wie, może kiedyś to zrobię. Jeśli nie wyłączyliście tego nagrania, to znaczy, że albo nie chcecie kopać leżącego, albo <laughs> zależy wam na tym, co chcę powiedzieć. A słuchanie to jest cenna umiejętność. Dlatego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku zacząłem pracować jako dziennikarz muzyczny na Pomorzu. Najpierw w radiu P M w Kwidzynie, jakieś dwa miesiące. Potem w radiu L w Elblągu. Wiecie, już to była wówczas stacja wojewódzka, większy zasięg. Szybko jednak zapragnąłem iść dalej, wiedząc, że to, co robię, jest moją wielką miłością. Czyli po prostu kocham to, co robię i robię to, co kocham. Niby banalne, ale tak było. Trafiłem do stolicy, do Warszawy, gdzie otworzył się przede mną, przed prowincjonalnym wówczas młodym redaktorem, wielki świat możliwości. Wszelakich możliwości.
I żeby nie było. Nie miałem wujka w telewizji, ani pociotków w radiu czy w gazetach. Zawsze miałem dobre pióro, dlatego postanowiłem też pisać. Trochę do kobiecych i młodzieżowych pism, czasem do magazynu branżowego, muzycznego, Estrada i Studio. A więc tak, był, było radio w Warszawie, Radio Kolor oraz telewizja. Telewizja za czasów Roweru Błażeja, Lalamido, Krzysiek Skiba, pozdrawiam cię serdecznie, i Truskawkowego Studia, bodajże wrocławskiego truskawkowego studia. Jak masz dwadzieścia lat, to pomyślisz sobie, co on... To sprawdź w Google, co to były za audycje. Założyłem swoją działalność gospodarczą, mając... Ile ja wtedy miałem lat? Nie pamiętam, ale pamiętam jedną rzecz. Założyłem tę działalność miesiąc przed powstaniem telewizji T V N. Także tak, tak, ja byłem pierwszy. To jest możliwe. Pisałem i mówiłem. To tu, to tam. Zmieniałem stacje radiowe, miejsca publikacji artykułów. Jednocześnie nosiłem statyw kolegom operatorom na Woronicza w telewizji, spisywałem taśmy dla montażu i przesiadywałem nocami. Gdzie? No, w miejscach, które pozwalały mi się uczyć i rozwijać. No, głównie z kolegami na montażu, właściwie z paniami, bo wówczas w telewizji praktycznie montażem zajmowały się same kobiety. Kiedy zrozumiałem, że marzy mi się praca operatora obrazu w telewizji, no to rzuciłem dziennikarstwo i zacząłem robić to, co było moim marzeniem i właściwie takim bardziej artystycznym zajęciem. Czyli film i fotografia stały się dla mnie pomysłem na życie i pracę. Ale to nie znaczy, że tak od razu było kolorowo, bo nie było. Kiedyś wam o tym opowiem. Pracowałem długo w telewizji newsowej. Wiecie, to jest taka telewizja typu T V N dwadzieścia cztery czy Polsat News. Jako operator, a jednocześnie będąc wolnym strzelcem, realizowałem bardziej ambitne projekty dla nadawców telewizyjnych z zagranicy i dla tych z zachodu, i dla tych z północy, i z południa, i ze wschodu. Tak, różne ciekawe filmy dokumentalne, reportaże, transmisje. Ale gdy stwierdziłem, że sam umiem i chcę pisać scenariusze, chcę kręcić swoje filmy, a potem je montować, no to rzuciłem telewizję w cholerę i skupiłem się na własnej działalności. No, działalności, której na imię Filmum. Skąd ta nazwa Filmum? Film U M, czyli film plus Maciej Uchmański. Dzisiaj to jest coś więcej niż tylko film. Jestem po prostu człowiekiem, który potrafi zrobić różne rzeczy. To była trudna decyzja z założeniem, z rozwinięciem właściwie tej działalności, ale wkrótce zaowocowała pięknymi projektami dla wielu znanych firm i marek. Pisanie scenariuszy, wymyślanie haseł reklamowych, robienie sesji fotograficznych, produkcja filmów wizerunkowych, produktowych, korporacyjnych. Jak ja tego nie lubię słowa, film korporacyjny. No ale tak to się nazywa w tej, w tej branży. Ta przygoda trwa do dziś. Z tego utrzymuję swoją rodzinę. Ale wiecie, co jest dzisiaj dla mnie najważniejsze? Albo może co jest dzisiaj dla mnie równie ważne? Jestem w takim momencie mojego życia, kiedy chcę się z wami podzielić swoją wiedzą i zdobytym przez te lata doświadczeniem. Chcę się dzielić z wami. Może brzmi to banalnie i właściwie biorąc pod uwagę, że jedyne studia, jakie skończyłem w całości, to były ukierunkowane na sztukę operatorską w Warszawie. Możecie powiedzieć zatem, no co on wie, co on może nam przekazać. Ale ja zawsze powtarzam z przekąsem, że jestem człowiekiem renesansu. Pauza. Dlatego nie pytaj mnie, jakie studia skończyłem. Zapytaj, czego się nauczyłem na tych, które z powodu natłoku zajęć w pracy porzuciłem. No tak, bo tak było. Nie było czasu na studiowanie, a gdy zaczynałem już jakiś kierunek, no to później znowu pochłonęła mi praca i to było dla mnie chyba ważniejsze. Dlatego tak Tyle różnych indeksów gdzieś tam po tym kraju krążyło. Dziennikarstwo, politologia, filologia polska, organizacja produkcji filmowej. E, może kiedyś tam dokończę jeszcze to, nie mam na razie czasu. Nie mam czasu. Nie mam czasu na siedzenie w ławce, na zajęciach. Wolę tę nad jeziorem albo w parku. Nie chcę już robić notatek. Chyba że będą one treścią książki, którą właśnie zacząłem pisać. Jakie są moje pragnienia? Tu i teraz. Bardzo chcę się z wami zaprzyjaźnić i chciałbym zasłużyć na waszą obecność na moim kanale YouTube. Ten kanał nazywa się tak jak ja, Maciej Uchmański. Bardzo dużo, tyle i aż tyle. Zaprzyjaźnić i zasłużyć na waszą obecność. A to naciśnięcie tego guziczka z napisem subskrybuj. Magia. Irytująca, kiedy te subskrypcje spadają, ale pobudzająca, kiedy te subskrypcje rosną. Co będzie na tym kanale? O tym nie będę mówił na zimnej podłodze. Po, po pierwsze, boli mnie już tyłek, a po drugie, bardzo źle się w takiej pozycji mówi. Dlatego zapraszam Was do naciśnięcia właśnie tej ikony. Subskrybuj. Napiszcie jakiś komentarz. Ja będę odpisywał na te komentarze z wielką przyjemnością. Nie będzie robił tego mój asystent, moja asystentka albo bot. Zrobię to osobiście. Więc jeśli będą tam krytyczne uwagi, przyjmę je na klatę. Ale jeśli będzie tam chamstwo, wyrzucę z kanału, bo po co mi tacy ludzie? Daję wam możliwość wypowiedzenia się pod tym filmem i pod kolejnymi, które będą. Jeśli chcecie zobaczyć, o czym będzie ten kanał, zaczekajcie na kolejny odcinek, który nagram w miejscu, które, w miejscu, które, które kojarzy się z nowym życiowym rozdziałem. Znacie to powiedzenie. Wyjechać, rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady. Więc jadę w Bieszczady. Na południa wschód. Bo tam musi być jakaś cywilizacja. Zatem bardzo wam dziękuję za poświęcony czas. Za to, że musieliście gapić się na moją twarz albo te rzeczy dookoła przez tyle minut. Do zobaczenia. Cześć.